להיזכר ולזכור. תחת אותם שמיים אפורים וקרים שראו אז מלמעלה הכל. נלך שוב בעקבות העולם שאבד.
Przybyliśmy do Częstochowy, my, większość naszej rodziny, aby wspominać i pamiętać. Pod tym samym szarym i zimnym niebem, które wtedy widziało z góry wszystko, pójdziemy znów śladami świata, który przeminął.
את שניצלת מהתופת, הצלחת לכתוב ולבטא בכישרון רב את מה ומי שהיה ואינו.
Tobie, która ocalałaś z piekła, dzięki twojemu talentowi udało się wyrazić i opisać to, co było i czego nie ma, oraz tych, którzy byli i których już nie ma.
אמא, נשארת חיה קיימת ונוכחת בפולין, בצ'נסטוחובה ואפילו בבתי הספר ובבית הספר התיכון שבו למדת תקופה קצרה, לומדים ומשננים היום את ספרייך וכתיבתך המיוחדת, שמות של חברייך, של משפחתך ואנשים שהכרת שנרצחו ועלו בעשן השמיימה מוזכרים כאן כל הזמן.
Mamo, pozostałaś żywa i obecna w Polsce, w Częstochowie. Nawet w liceum, gdzie uczyłaś się przez krótki czas, omawiają twoje książki i recytują twoje wiersze. Dzięki temu imiona twoich przyjaciół, krewnych, twoich znajomych są tutaj często wspominane.
כשבאנו לכאן ביחד לפני 22 שנה לקבלת פרס הניקה היוקרתי לספרך צרובים, כתבת מכתב לאבא שלך, ליאון ליברוביץ', שעל שמו קראת לי ליאון.
Kiedy przybyliśmy do Polski 22 lata temu odebrać nominację do Nagrody Nike dla twojej książki pod tytułem Osmaleni, napisałaś list do twojego taty, Leona Librowicza, na cześć którego nadałaś mnie imię Leon. Bardzo prosimy teraz panią Milenę Bieńkowską o przeczytanie tego tekstu po polsku.
Do mojego ojca. Przyjechałam do tego miasta z moim pierworodnym synem, który nosi imię po tobie i pragnie chodzić ulicami, którymi chodziliście ty i mama, i patrzeć w niebo, które wisiało wtedy milcząco nad waszymi skołatanymi głowami. Przyjechałam do tego miasta, w którym urodziliśmy się ty i mama i ja, gdzie zamiast 30 tysięcy Żydów mieszka dziś 30.
Przyjechałam do tego miasta, które było obojętnym świadkiem waszej ostatniej drogi. Zeszłam z pociągu na tej samej stacji, z której kiedyś dawno odjechałeś z mamą na zawsze, z bosymi nogami w niegaszonym wapnie. Przyjechaliśmy, żeby wam opowiedzieć właśnie tu, że macie 6 prawnuków, za każdy milion jednego, więcej nie zdążyłam, że oni mówią na co dzień językiem Biblii, językiem, którym ty modliłeś się w naszej nowej synagodze, że grają w piłkę nożną na świętej ziemi, we własnym kraju, gdzie na biało-niebieskiej fladze widnieje gwiazda Dawida. Tak, tak, ta sama, którą nosiliśmy wtedy na naszych szmacianych opaskach. Pamiętasz? A kiedy ten sztandar łopoce na upalnym wietrze i zerka z góry na seledynowe morze, to ta gwiazda na pewno was pamięta. No więc przyjechaliśmy opowiedzieć wam o tym, co zdążyłam zrobić po tym, jak wypchnąłeś mnie na stronę życia przez dziurę na Przemysłowej. To była chwila, kiedy zrozumieliśmy już, że wypadło nam żyć w bezlitosnym świecie, gdzie nikt, nawet ojciec czy matka, nie jest w stanie ochronić swojego dziecka przed nieuniknionym wyrokiem, ale ja ocalałam. Osmalona poszłam na wschód. Zbudowałam kibuc, posadziłam drzewo, urodziłam dzieci, napisałam książkę i przywiozłam ją do miasta, żebyście tu sobie wszyscy jeszcze trochę pożyli, choćby w słowach, na papierze. Przyjechaliśmy do tego miasta, on, starszy od was wnuk, i ja, starsza od swojej własnej babci, która jadała tylko koszerne jedzenie, paliła świece i modliła się nadaremnie. Przyjechaliśmy pożegnać się tu z wami po raz ostatni.